A zmierzą się w niej pochodzący z Fordonu w Bydgoszczy, ważący dziewięćdziesiąt cztery kilogramy, C J Klakson!
Oj, Goldschmidt, Goldschmidt, która to już godzina, bo mi się coś wydaje, że to właśnie czas na manto! I właśnie z tym mantem zmierza do ringu nasz polski chłopak, chłopak z Bydgoszczy, chłopak z Fordonu, C J Klakson! I trzeba tutaj dodać, niepokonany Klakson, który wywalczył sobie szansę na zdobycie pierwszego pasa mistrzowskiego Prime Time Wrestling Underground.
O, C J Klakson przebył tą drogę niezwykle szybko. Przebył ją z tym właśnie mantem, z tą wiarą w sercu. Moja pierwsza rekomendacja, jestem, powiem szczerze, z niego dumny, ponieważ wystawia mi to pewne referencje, ale nie jest mi łatwo tutaj przyznać, że dzisiejsza walka może być takim stoperem, zrujnowaniem mimo wszystko tego pędu, którego ostatnio nabrał, no bo jednak na jego drodze dzisiaj staje Starboy Nano Lopez, nowy, odmieniony mistrz.